Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Pan Jezus zostaje zapytany przez uczonego w piśmie, które przekazanie jest najważniejsze, i mówi, że jest to przekazanie miłości Boga i bliźniego. W pierwszym czytaniu w Księgi Powtórzonego Prawa mamy wezwanie do przestrzegania wszystkich nakazów i zakazów wynikających z prawa. Jezus. Upraszcza te nakazy, redukując je do najważniejszego przykazania miłości. Pan Jezus dokonał czegoś podobnego, jak to, z czym mamy do czynienia w matematyce. Godfrey Harold Hardy, jeden z najbitniejszych matematyków, jest jednym z tych matematyków, którzy mówią, że wzory, prawa matematyczne są nie tylko prawdziwe, ale są piękne i eleganckie. W swoim eseju Apologia Matematyki w 1940 roku napisał, że wzory i prawidła matematyczne charakteryzują się pięknem i elegancją. Są również matematycy, którzy mówią, że intuicja im podpowiada, że jeżeli wzór matematyczny jest elegancki, piękny, to świadczy jakoś, że prawdopodobnie jest prawdziwy. Znamy upraszczanie wyrażeń algebraicznych na matematyce czy fizyce, wielokrotnie złożone ułamki, potężny wzór na pół strony i ktoś redukuje go do jednego pięknego, zgrabnego wzoru, bardzo eleganckiego. Pan Jezus dokonuje tego, jeśli chodzi o przykazania. Rabini wyliczali nakazy i zakazy wynikające z prawa i było ich aż 613. Pan Jezus mówi... Nie ma większego przykazania niż te. Będziesz miłował Pana Boga swego, z całego serca, swego, z całej duszy, z całej myśli swojej, ze wszystkich sił swoich, z całego swojego umysłu, a bliźniego jak siebie samego. Nie ma większego przykazania niż te. Mówi o istocie. Można przestrzegać wszystkich nakazów i zakazów, a jeśli nie będzie miłości, nie będzie nic. Rozmawiałem z księdzem Piotrem, naszym reżyserem z naszych spotkań i on mówi bardzo taki pomysł komentarza do hymnu o miłości Świętego Pawła. Mówi co z tego że ktoś mówi językami jak nie będzie potrafił powiedzieć przepraszam we własnym języku. Istotą wszystkiego jest relacja z Bogiem i z drugim człowiekiem. Tacz, Mahal to wspaniałe monumentalne sanktuarium, obiekt, a zarazem grobowiec, który jeden z dynastii wielkich Mongołów, Shah zbudował po śmierci swojej ukochanej żony w 1629 roku. Chciał, żeby żona spoczęła w godnym miejscu. Dlatego zbudował prawie że pałac. W środku była trumna z ciałem jego żony. Kiedy pałac się udał, był tak z niego zadowolony, że postanowił go rozbudowywać. Coraz bardziej go rozbudowywał. Do dziś, 200 km od Deli, można podziwiać tą budowlę, to mauzoleum. I mówią niektóre przekazy, że w tym momencie miała miejsce nas następująca historia. Otóż, kiedy był tak zachwycony tą budowlą, wizytował kolejną przebudówkę. Nagle kopnął niechcący o jakąś skrzynię i mówią: wynieście ją. Robotnicy wynieśli tę skrzynię. Okazało się, że to była trumna z ciałem jego żony. W pewnym momencie ta rozbudowa, ten pałac sprawił, że zapomniał o tym, że jest tam żona. Bo był zachwycony tym wszystkim, co było wokół. Moi kochani, pan Jezus nie chce, żebyśmy zagubili Boga i drugiego człowieka nawet w gąszczu przykazań. Bardzo wielu ludzi tłumaczy się, ja nie muszę mieć relacji z Bogiem, nie muszę się modlić, nie muszę chodzić na msze święte, bo jestem dobrym człowiekiem. Kapitalnie podsumował to ksiądz Wojciech Węgrzyniak. Mówi, czy jest możliwa taka sytuacja? No jest możliwa. Ale jakby zareagowała mama, kiedy przychodzi, przychodzi do niej syn i mówi, mamusiu, jestem dobrym człowiekiem i to ci powinno wystarczyć, ale od tej pory nie będę cię już nigdy odwiedzał. Ani do ciebie nie zadzwonię, ani nie przyjadę, ale wiesz, że jestem dobrym człowiekiem. Czy mama by się ucieszyła z takiego oświadczenia? Nie, bo dla mamy i tak jak dla każdego, kto kocha, ważne jest, żeby mieć relację z tym, kogo obdarza się miłością, żeby ta miłość była dwustronna, a relacja to spotkanie, rozmowa, przebywanie razem. Bardzo lubię felietony. Dominikanki, siostry Benedykty Bauman, czasopiśmie w drodze. Ona jest też poloniską, no niesamowitą erudytką. I w jednym z ostatnich numerów mówi tak. Zepsuł mi się laptop. Najpierw myślałam, że to tylko ładowarka. Poszłam z moją siostrą z klasztoru do informatyka. Wziąłam ten laptop. Okazało się, że to nie ładowarka, ale zepsuł się cały laptop. I ten specjalista mówi: Teraz będziemy ratować komputer. To trochę potrwa, przynajmniej tydzień. Będziemy wchodzić coraz głębiej i zobaczymy, co da się z tego ocalić. I wtedy siostra mówi, ja pomyślałem sobie, powiedziałam, mój Boże, przecież tam jest całe moje życie. Hasła do Facebooka, do dziennika elektronicznego ze szkoły, do Geniali, do, do wszystkich rzeczy, moje artykuły, książka, którą rozpoczęłam. Słucha tego jej współsiostra i mówi, ty słyszysz, co powiedziałaś? Powiedziałaś, że w tym laptopie jest całe twoje życie. A czy przypadkiem całe Twoje życie nie jest w kaplicy klasztornej? I wtedy siostra mówi: No, rzeczywiście. Pomyślałem sobie: To jest moje myślenie. Ja rozumiem, że to da się pogodzić i wiadomo, że laptop uszkodzony to wielka strata. Ale to był taki kapitalny moment rachunku sumienia zastanowienia się, co jest dla mnie najistotniejsze. Gdzie jest całe moje życie? czy rzeczywiście jest w nim relacja z Bogiem i z bliźnim. Moi drodzy, kiedy Jezus mówi o tym co jest najważniejsze, uczony w piśmie przyznaje mu rację i wtedy pan Jezus stwierdza niedaleko jesteś od królestwa Bożego. I tak sobie myślę, że te słowa są pełne nadziei, a jednocześnie mogą być dla kogoś Momentem wielkiego rozczarowania i porażki życiowej. Niedaleko być od zwycięstwa, a go nie odnieść, to bardzo często ma miejsce w sporcie. Wiemy, że w 2016 roku po raz pierwszy w piłce nożnej zastosowano system VAR. Wiadomo, że sytuacje są nieraz bardzo skomplikowane, i nie wiadomo, jaka jest prawda. Dlatego dzisiaj sędziowie piłkarzy. Mają możliwość skorzystania z wozu transmisyjnego, który jest obok stadionu, i tam siedzą sędziowie pomocniczy. I w przypadku wątpliwości, czy padła bramka, czy rzeczywiście ta sytuacja wymaga rzutu karnego, czy słusznie komuś przyznano żółtą czy czerwoną kartkę, sędzia może skorzystać z pomocy tych sędziów, którzy mają monitory. Kamery pod różnym kątem, specjalistyczne urządzenia, nieraz potrafią milimetry ocenić, czy padła bramka, czy na przykład będzie rzut karny i tak dalej. I wiemy, jako kibice sportowi, jak wielkie jest rozczarowanie, kiedy ten war mówi, było blisko, ale nie ma bramki. Moi kochani, żeby w naszym życiu nie doszło do czegoś takiego, niedaleko byłeś od Królestwa Bożego, ale nie wszedłeś. Stanąłeś przed linią. Wystarczyło zrobić jeden kroczek. I Pan Jezus dzisiaj podpowiada, jaki krok mamy do zrobienia: rzucić się w objęcia Boga i bliźniego. Dokładnie to zrobiła błogosławiona siostra Sancja Szymkowiak. Niesamowita kobieta, która jako motto w swoim młodziutkim życiu zakonnym, takie, które powtarzała, z tego jest bardzo znana, wybrała słowa: oddać się na przepadłe Bogu. Czyli oddać się mu bezgranicznie. Pochodziła. Z takiej dobrej wielkopolskiej rodziny. Jeden brat był adwokatem, drugi był księdzem. Wyjechała po zakończeniu studiów, a studiowała romanistykę, konkretnie język francuski, do Francji, żeby podszkolić sobie język, by przystąpić do egzaminu magisterskiego, który przed wojną, uwierzcie, był dzisiejszym, może doktoratem, albo nawet habilitacją. Taką miał rangę. Tam zamieszkała u sióstr oblatek Najświętszego Serca Pana Jezusa. Będąc już we Francji, skorzystała z możliwości odwiedzenia Lourdes. I być może ta pielgrzymka i sam pobyt u oblatek sprawił, że postanowiła zostać siostrą zakonną. Poprosiła siostry oblatki o przyjęcie. Jednak jej mama, a także brat Zbigniew, prawnik, adwokat, mieli wobec niej inne plany, mówią: wracaj. I ona nie chcąc zranić swoich bliskich, wróciła do Polski. Ale Pan ją cały czas wzywał i w Polsce z pomocą swojego brata drugiego, Eryka, który był księdzem, odnalazła siostry Serafitki. Została Serafitką. I to motto, oddać się na przepadłe Panu Bogu, realizowała w zakonie sióstr Serafitek. Proszę wyobrazić, jak II druga wojna światowa. Klasztor Serafitek zostaje przejęty przez Niemców i tam osadzają jeńców francuskich i brytyjskich. I Sancja, 30-letnia zakonnica, potajemnie opiekuje się tymi jeńcami, zanosi im jedzenie, ale przede wszystkim z nimi rozmawia, a ponieważ wśród nich byli również księża, zanosi im hostie i wino, by mogli spróbować najświętszą ofiarę. Robi to z wielkim oddaniem, a w klasztorze, mimo że jest osobą wykształconą, jest piękną dziewczyną. Ma wszystkie dane po temu, by urządzić się w tym świecie, wybiera najbardziej prozaiczne zajęcia, takie jak zamiatanie, podawanie do stołu, i jest tym szczęśliwa. W wieku 32 lat, na skutek całkowitego oddania tym ludziom, którymi się opiekuje, nie myśląc o sobie, zapada na gruźlicę gardła. Chorobę przyjmuje z uśmiechem. Umiera w młodziutkim wieku i przed śmiercią wypowiada niesamowite słowa. Byłam mała. Teraz będę w niebie. Będę miała większe możliwości. Umieram z miłości. Możecie teraz po mojej śmierci prosić mnie o wszystko, a ja wam wszystko załatwię, bo umieram z miłości, a miłość nie może niczego odmówić miłości. Bóg, który jest miłością, czyli miłość nieskończona, nie odmówi niczego miłości. Czyli tej miłości, która jest w niej. Proście mnie o wszystko, a ja Wam wszystko załatwię. Moi kochani, właśnie to jest droga. I popatrzcie, to przekazanie miłości bliźniego koresponduje, harmonizuje z najgłębszą potrzebą człowieka. Bo możemy mieć wszystko, a jak nie będzie miłości, jak nie będzie relacji, będziemy biedni, zimni wewnętrznie, zalęknieni. Wiemy, ile. To, to można sprawdzić w życiu. Kiedy jest nam ciężko ile daje zwykła rozmowa z bliskim człowiekiem, który nas chce wysłuchać. I skorzystajmy teraz z tego, co obiecała siostra Sancja Szymkowiak, serafitka. Teraz mogę wiele. Umieram z miłości, a miłość nieskończona niczego nie będzie mogła odmówić miłości. Więc jeśli mamy jakąś prośbę, przedstawmy ją teraz stawiennictwem, a ja już te, teraz ją proszę. Siostro Sancjo, naucz mnie Bym mógł oddać się Bogu na przepadłe i podpowiedz, jak kochać Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, umysłem, ze wszystkich sił, a bliźniego jak siebie samego. Niech Pan Bóg nam błogosławi. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Bardzo dziękuję za każdą formę wsparcia za wszystkie subskrypcje, za komentarze. Szklanki są w produkcji. Dziękuję tym, którzy spotkali się ze mną w Łomży ze wspólnoty Gorliwoza Trinita za wspaniałe spotkanie, za Wasze komentarze i za to, że byliście też zainteresowani zegarami, które są taką naszą promocją. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak można zdobyć zegar, z napisem opatrzność Boża jest zawsze punktualna i przychodzi na czas. To tutaj można sobie to sprawdzić. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, że jesteśmy razem.